Dzień dobry. Dziś przygotujemy szybkie bułeczki z serem. Najpierw zaczniemy od rozczynu. Mam tutaj przygotowane 25 gram drożdży. Teraz daję pół łyżeczki cukru. I teraz same drożdże z cukrem mieszam czy rozgniatam, aż się zrobią troszkę płynne. O, tak to ma wyglądać. I teraz do drożdży daję 150 ml mleka ciepłego. I mieszam. I odstawiamy na 25 minut. Ciepłe miejsce. Teraz mam tutaj już miskę i wsypuję pół kilograma mąki. Ja mam tutaj babuni pszenną. Dajemy jedną łyżeczkę soli, 5 łyżek oleju i dajemy 150 ml ciepłej wody. I dajemy 50 gram sera Gouda. Ja akurat miałam w plastrach i pokroiłam na drobno, ale jak ktoś ma w całości, to na tych najmniejszych oczkach zetrzeć. Teraz już dodajemy drożdże. One mają się tylko lekko spienić, nie mają urosnąć, jakoś wyrosnąć mocno, tylko ma się pojawić taka pianka. I teraz mieszamy łyżką.
I jeżeli mamy za rzadkie, to dodajemy mąki. To już musicie sami wyczuć, ile tej mąki. I już wtedy wyrabiamy ręką. Jeżeli mamy jeszcze, nam się klei, to po prostu dosypujemy mąki. I teraz już mamy wyrobione ciasto. I tak damy mu odpocząć na około 15 minut. Już nie musimy przykrywać. Już teraz ciasto odpoczęło. Podsypujemy troszkę mąką i dajemy ciasto na stolnicę. Jest ono delikatne, ale jeszcze je trzeba troszeczkę wyrobić. Troszkę dam mąki, ale nie dużo. Już ciasto mam wyrobione. Jeszcze przygotowałam sobie blachę i wyłożyłam papierem śniadaniowym. I teraz odrywam kawałek ciasta. Teraz sobie odkroję kawałek i formuję z tego bułkę i wkładam na blaszkę. Robię tak z kolejną. I mi z tej porcji 8 bułeczek. Teraz smaruję rozbełtanym żółtkiem i mlekiem.
I oprócz tego, że dałam ser do środka, ten sam ser 50 gram mam przygotowany, 50 deka, przepraszam, mam przygotowany i posypuję też ser gouda. Potarty, może być, jak ktoś ma w całości. Ja akurat miałam tutaj pokrojony, bo miałam w plastrach. Tak wyglądają nasze bułeczki. I teraz wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni z termoobiegiem góra-dół. No i pieczemy około 20-25 minut. Bułeczki po upieczeniu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie moich innych filmów. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. I życzę smacznego.